Elwinka. Jeszcze grałem w Piano Talesa. Zobaczycie, jakim jestem koksem w tą gierkę.
Oh, oh no, oh no.
Beka będzie, jak kliknę przycisk do nagrywania.
Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy.
Sorry, zamknę oczy na długo, na dłuższą chwilę. Kurde. Mi oczy już od tego bolą, od tryhardowania. Ja robię trzy tysiące bez przerwy normalnie. W ogóle za dwie minuty mam lekcję. Co? Już nawet mam. To już teraz się zagram, to będzie taki krótki filmiczek. Nie mrugamy na długą chwilę.
Oh, oh no, oh no.
Na skraju, kurde, klikam. Wy tego nie widzicie.
Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy.
Zepsuł mi się mikrofon na Discordzie i nawet koledzy nie umieją tego naprawić.
Muéstrame el camino que yo voy.
Lol.
Oh, tú, tú eres el imán y yo soy el
Kurde. Dobra, idę na matmę chyba. Najwyżej sobie wyciszę ścięcie. Dobra, już jest tam. Zamknij. No zamknij. Kuwa. Tam, dawaj to co. No zrobiłem z dwa tysiące na Despacito. Już myślałem, że kamerkę na lekcji odpaliłem. To po prostu pani odpaliła. Nie wiem, mnie to nie obchodzi. To jest najbardziej urocze. No chłopiec nie denerwuje mnie. W ogóle pierwszy raz gram w tą grę. Od jakiegoś pół roku, roku. Kiedyś nagrałem z tego filmik.
우리 엄마 매일 내게 말했어. 언제나 남자 조심하라고. 사랑은 마치 불장난 같아서 다치니까. Yeah. 엄마 말이 꼭 맞을지도 몰라. 널 보면 내 맘이 뜨겁게 달아올라.
Ale spocenie totalne, kurde. Jeszcze chciałem prezent wziąć. Dobra, cięcie. Ale szkoda, że mi się mikrofon na D C zepsuł. Nie mogę za to z kolegami rozmawiać, bo mi właśnie skupiłem na kompie i no. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, już jestem. Siadamy na kanapę. No i od razu lepiej. Zaraz skończę, bo już mam lekcję. Kuźwa. Chciałem się podrapać, ale... To jest najbardziej chamska reklama. Gdzie każe zamknąć, niech się nie zamyka. Już lepsze jest Despacito. Spocenie totalne. Mogłem nagrać dla was w sumie w sobotę albo niedzielę, ale mi się nie chciało. To był taki odpoczynek. Ja pierdzielę. To był odpoczynek. A więc było na tyle. Trzymajcie się, cześć.